Siłownię zamieniamy na salon Husator. Przypominam, nasz salon mieści się w Opolu, ulica Gawędy siedemdziesiąt. Bardzo dużo wczoraj filmików, szczególnie na TikToku, odnośnie wydawania minicrossów, to jak wygląda u nas, u nas instruktaż. Wspomniałem również, gdzie można poczytać na temat jazdy testowej z instruktażem. Widziałem, że już dużo osób się zapisało. Będziemy to też Wam przypominać, będziemy robić reklamę, bo to są trzy etapy rozpoczęcia przygody z minicrossem, z crossem, z quadem, czyli pierwszy dopasowanie, zakup, drugi etap bardzo ważny, wykonywanie ćwiczeń z instruktażu, którego i te ćwiczenia poznacie na instruktażu w domu, a trzeci etap to jest Husator Camp Cross, który się zbliża wielkimi krokami dziewiątego lutego, tor M X Adrenaline Motocross w miejscowości Walichnowy i tam wspólnie się spotkamy, wspólnie potrenujemy, zobaczycie, jak jeżdżą lepsi od nas, gorsi, będzie instruktor, z którym można pojeździć.